Witam ponownie, zagrajmy Final Fantasy Tactics Advance. W dzisiejszym odcinku zmiany, zmiany, zmiany. Otóż Montblanc dostał sobie Slit Road, żeby się nauczyć Blizzary, a Norbert zmienił się w białego maga i dostał Pure Staff, czyli będzie miał Esunę, czyli będzie mógł leczyć wszystkie statusy. Otóż Norbert będzie u mnie po części białym magiem, nie będzie jednak Sage'em, tylko białym magiem. Bo tak, bo mogę. A Delphine wróciła do bycia fencerem, dostała sobie Flamberge i się nauczy Pierce Through. Więc tak. Tak, kiedy ostatnio skończyliśmy, szukaliśmy na Ulei River zaginionego pierścionka. Nie ma więcej misji z tego co pamiętam. Więc idźmy na Twisted Flow. Misja fabularna. Żeby nie było. Ej, Marche. A wygląda jak zwykła rzeka. A tu nagle uczucie vertigo i... I wow. Taki sobie przypadek. Wziu. Hej. Jesteśmy w jakichś ruinach. Czarna rzecz w rzece pochłonęła nas. O. I tak to prawdopodobnie nadal jest Ivalice. Ruiny. A w ruinach kryształ. Tak, Marche, to jest kryształ. A wrinkle in space. Czyli magia kryształu zagina czasoprzestrzeń. Jej. No ale cóż. Uuu. Na szczęście ten głos nie mówi do nas czerwoną czcionką, więc jest dobrym głosem. Prawda? Nie, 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 to potwór. Zapytam raz jeszcze. Ła. Oto jest Famfrit. Famfrit jest totemą i jest obrońcą kryształu. I myśli, że chcemy posiąść kryształ. Więc... Ups. Chyba mamy boss fight. Oho. Jej. Na szczęście działa to tak jak zwykła walka. Ale i tak, mamy tutaj Float Eye i Arimany. Float Eye nie są może jakieś strasznie przegięte, ale Arimany mogą sprawić nam problem, ponieważ taki Ariman... Taki Ariman ma... To Ariman miał?
Hmm. Wiem, że jeden z potworów miał ruletkę. Może to ten Ahriman? Tak, ma ruletkę. Ruletka jest losowym atakiem, który zabija albo swojego sojusznika, albo naszego sojusznika, więc... Ech, ech, ech. E, tak, mamy tutaj walkę z takim pierwszym bossem, bossem, że cała walka się toczy wokół bossa, przynajmniej jest to boss fabularny. Ty powinieneś być w stanie go dosięgnąć chyba. E, Delfin będzie obok ciebie. Nie podoba mi się fakt, że March jest tam ustawiony i nie można ustawić Marcha. No ale tak, musimy pokonać bossa. Musimy pokonać bossa, bossa, który jest dosyć silnym bossem. O, Kelnow się rusza. I pewnie użyje ruletki z tego rogu. Jap. Patrzcie, jak March mi umrze. Na szczęście Norbert ma... Ech, tak, chciałem powiedzieć, że na szczęście Norbert ma przedmiot do wskrzeszenia. Eee. I to jest problem z tą misją, bo ruletka. Eee, no dobra. No dobra. Załóżmy. Atak... No, ma counter. czterdzieści siedem mu zadasz, a jakbyś użyła na przykład e, Pierce Through. Pierce Through to jest taki fajny atak, który atakuje na dwie kratki. Jej, mam zielone coś przed sobą, ho, ho. Więc równie dobrze mógłbym zająć miejsce Alekseja. Zająć miejsce Alekseja i uderzyć go w taki sposób. Właściwie spróbować, żeby nie dostać counterem. Bo wydaje mi się, że Aleksej ma przedmioty. Masz przedmioty, prawda? Tak, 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 tak. Phoenix Down. Niestety Norbert mi się przyda. Norbert mi się przyda i nie chcę, żeby był martwy, no sorry. Ale teraz już jest wszystko K. E, ty się ustaw tutaj. Jakby co, będziesz tankował Famfrita. No a tak pomówmy o Famfricie. Famfrit jest to totema. Totemy są w tym świecie strażnikami kryształów. Kryształy są motywem, który się, który się przewija przez Final Fantasy. Chyba najwięcej kryształów jest w D C D Final Fantasy, gdzie tych kryształów jest tyle, ile jest gier. No tak, Famfrit, tak jak każda inna totema, jest e, wzorowany, można powiedzieć, reprezentuje. Reprezentuje jednego z antagonistów Final Fantasy. Famfrit tutaj reprezentuje Cloud of Darkness. Po japońsku jego tytuł jest nawet e, Cloud of Darkness. Famfrit the Cloud of Darkness. Cloud of Darkness była ostatnim bossem w Final Fantasy trzy.
W japońskim Final Fantasy trzy, nie w Final Fantasy trzy wersji amerykańskiej, który tak naprawdę był Final Fantasy sześć. Nie mylcie tutaj. I co, w Delphine czy w Norberta? W Delphine. Nawet mimo Choco Shield i siedemdziesięciu Evade, Delphine jest w stanie oberwać. Eee, dziesięć, sześćdziesiąt dwa. Hmm. W sumie ja wiem, że to będzie bardzo chamskie z mojej strony, ale... No, ale... Trzeba żyć ze stratami. Haha! I żeby Marchowi przyspieszyć turę, to poczekamy sobie. Tylko chciałbym najpierw zerknąć na... Nie mogę zerknąć w tym momencie na Famfrita, niestety. O, a, Famfrit. To będzie bolało. Nie? Znaczy to i tak będzie bolało, bo coś zrobi teraz. Demi? Hej, Demi. Haha. Ach, Demi. No ale wracając do Famfrita. Mój drogi Famfricie, hmm, co ty masz? Expulse, Mage Storm, Counter Weapon Attack Plus. Teraz on ma coś takiego jak Breath of God, Light Speed. Ma całą masę, całą masę sobie właściwych zdolności potworów. O, może slowować. Ech. I spójrzcie na jego staty. Weapon Attack dwieście czterdzieści trzy. To naprawdę jest dużo. Taka Delphine ma na przykład sto siedemdziesiąt dziewięć. Więc... Mm. No ale tak czy siak, warto jest najpierw pozbyć się przeszkadzajek w postaci Flutejów i Arimanów. Na przykład użyć takiej Blizzary na niego i stwierdzić, że Mont Blanc za Chiny Ludowe nie trafi. W sumie nie powinienem być w takim clusterfucku. O, Mont Blanc trafił, wow. Wow, tyle trafiania, wow. Such damage, much cold. Ariman chyba ma zaprogramowane, żeby raz używał ruletki tylko? Wydaje mi się, że tak. Wydaje mi się, że tak i bardzo mi to odpowiada właściwie. Właściwie to nawet gdybym chciał, to bym nie trafił Famfrita z i nie i tego Arimana. A, no ale dobra, psią. Jeden mniej. Jeden mniej, dlatego będę mógł się teraz ustawić tak, żeby Famfrit mnie przodem tylko mógł walić. Arara. Ciekawe, za ile Famfrit uderzy takiego Alekseja. Jestem bardzo ciekaw.
Uuu, za dwanaście. Nie było aż tak źle. A. Kto teraz? No, on teraz. Chciałbym, żeby no... No, w sumie ty też się możesz ruszać. Hmm, okej. Cią. Teraz March prawdopodobnie zajmie się tamtym Ahrimanem. Hmm, właściwie już się ustawię tutaj bardziej. A Norbert. Norbercie, mój kochany, wylecz tutaj tych ziomków. I właściwie wydaje mi się, że Norbertem będę się skupiał głównie na po pierwsze dawaniu protect na moich teammateów, a po drugie na leczeniu. To jest dobra taktyka. Szczególnie, że Famfrit jest bossem. Przy okazji Famfrit jest, yy, jest totemą Mugli. Tak, każda rasa ma swoją własną totemę. Ale dam pieniążka każdemu, kto wskaże mi podobieństwa między Famfritem a Cloud of Darkness. Chyba że Final Fantasy Wikia troluje. Nie pierwszy i nie ostatni raz, I guess. Proszę zabij, Alex. Nie zabij, tylko spróbuj go trafić. A, trzynaście. Opłaca się mieć Defendera. Właściwie to mógłbym... Mógłbym jeszcze dać Defense. Defense Plus jakieś. I jak to szło u Defendera? Ta zdolność Defense? Po prostu Defense? Taste my lightning! Ale tak, Defense, żeby Alexei tankował jeszcze mocniej. Właściwie to na Famfricie można nabijać sobie sporo expa, bo ma poziom dziewiąty, podczas gdy March u nas ma też dziewiąty i Montblanc też. Ale tak naprawdę po co? W sumie pozbędę się tego Ahrimana, a potem będę gangbangował Famfrita. Jakkolwiek to brzmi. Jakkolwiek to brzmi. Hmm. Wiesz co, Alexei, przejdź z boku. I teraz... Tak, defense. Hmm. A, nie chcę drop weapon, bo to tylko zmienia broń. W sumie przeżyjesz. Przeżyjesz wszystko, co ma do zaoferowania Famfrit raczej. Au. Jego ataki wyglądają boleśnie.
A, no dobra. Kto potrzebuje mojej cure? Ty masz sporo. Hmm. Właściwie to rzuciłbym tutaj, ale... Ale nie chcę leczyć Famfrita. Dlatego wyleczę Alekseja. Wii! Boskie leczenie. O, Marche. Świetnie się składa, ponieważ będziesz baitem. Dlaczego ty masz tylko pięćdziesiąt pięć H P? E, nie Hunt Blackout. trzydzieści procent! A jakbym spróbował stąd? czterdzieści. Eee, nie, w takim razie lepiej go po prostu otłukiwać. No cóż. No, mam dziewięćdziesiąt trzy procent na trafienie go. Jak miło. Wait. No! W takim razie zrobimy najbardziej tanią sztuczkę przeciwko Counter-Strike. Hej! Stąd mnie nie uderzysz. Pierce Through jest fajne. I Delphine level upnęła świetnie. Szlag. Proszę omiń to. Uniknij tego. Unik, unik, unik. Au. W sumie Famfrit nie boli aż tak bardzo, jak można by się było tego spodziewać. No well. dwadzieścia cztery. dwadzieścia cztery. Na szczęście Famfrit ma bardzo mało evade i łatwo jest go trafić. Ja myślałem, że na coś może mieć słabość. To by było zbyt piękne wtedy. Wrzyp. Okej, Aleksej powinien się ustawić tak, żeby w razie czego Norbert mógł uleczyć i jego, i Delphine. Bzz. Au. O! Kneel before me, mighty totema. Teraz nie zabiję go, prawda? Chyba żebym walnął z krytyka. Ech. Wiecie, kto teraz? Czy teraz będzie Norbert? Hmm. Zostało ci osiem. Ty nawet jakbyś chciał, to go nie walniesz w taki sposób. A czy może masz... O...
O, Holy Water nie rani, prawda? Nie, to nie jest Castlevania. No dobra, White Magic. Wyleczę sobie was, bo mogę. Tak, ta walka jest dosyć prosta. I kto zgarnie killa? No to jest pytanie. Właściwie to chciałbym, żeby Norbert go zgarnął. Nie, Delfin go zgarnie, okej. A tu nagle Famfrit ma dodge skills. Nie? Okej. Jej! I w ten sposób Marche przyznaje sobie cały... całą zasługę pokonania. Ej! I kryształ jest nasz. O! Czym jest ten kryształ? Kryształ... No. Kryształ, kryształy tak naprawdę podtrzymują ten świat. White Ones. On mówi tutaj o muglach. No i dostajemy na naszą własną totemę w tym momencie. Po tej walce totemę będziemy mogli przyzywać. A kryształ jest po prostu... Rozpryskuje się. O! Patrzcie, to był nasz stary znajomy, Miód. Tak, kiedy ten materiał, który podtrzymuje ten świat, się, zostaje zniszczony, tak samo ten świat zostanie zniszczony. I wtedy wrócimy do prawdziwego świata. W ten sposób dowiadujemy się najważniejszej rzeczy w tej grze, tak właściwie. O, patrzcie. Patrzcie, to Miód, a to jest jego ojciec, Sid. Dlaczego Miód ma oko na czole? Tak, poza tym jest wprowadzona kolejna postać, przynajmniej jej, jej imię, Babus. Babus Swain. No, Miód miał sny. Miód jest księciem. To jest jego kraj, jego państwo. A to jest jego matka oraz Babus Swain. Ach, Babus. Zawsze lubiłem Babusa.
Królowa Remedy. Królowa Remedy. Tak właściwie to Królowa Remedy jest naszym głównym antagonistą. To nie jest jakiś taki wielki spoiler, ale no tak. O, jeden z kryształów został zniszczony. I oczywiście wszyscy już cały strach. I zaostrzenie praw będzie. A Cid jest sędzią. Cid jest e, szefem wszystkich szefów, jeśli chodzi o sędziów. Grand Judge, Grandmaster Judge? Czy Grand Judge? Judge Master? Nie, jakoś tak to szło. No, ale wróciliśmy. To zniszczenie jednego kryształu musiało nie wystarczyć. Czyli teraz Marche będzie... Marche wyruszy na krucjatę, tak. A, no i Mugle teraz mają podczas bitwy nową, nową zdolność o nazwie Totema. Shamshir. O, hej! Alexei zmasterował Drop Weapon, jak miło. Hmm. Kadoan. Gdzie postawić Kadoan? W sumie chciałbym znać opis Kadoanu. A załóżmy Kadoan sobie tutaj walniemy. No ale dobra. Czy jeśli wezmę Montblanca i dam mu Pick Abilities... Mm, mm, tu, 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 tu. Nie, niestety nie pojawia się totema. Totema jest takim, takim summonem, który się przyzywa, jeśli ma się dziesięć judge pointów. Jeśli mamy dziesięć judge pointów, możemy przyzwać naszą własną totemę. Każda rasa, jak już wspomniałem, ma inną totemę. I wtedy to zadaje dosyć spore obrażenia wszystkim przeciwnikom na mapie. Co jest takie dosyć cheesy. No, ale wracajmy do miasta. O, tu, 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 tu. Właściwie zobaczmy, czy Aleksej może mieć jakąś inną broń. Falchion. Tu, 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 tu. A nie, a co z Shamshir? Shamshir nic nie daje. Hmm. W takim razie trzeba kupić nową broń Aleksejowi. Bye, bye, bye. Załóż mm, Mow Down, Last Berserk.
E, aura. A właściwie za dziesięć tysięcy, Boże. No ale kupimy sobie tamto. Uuu. Uuu. To jeszcze kupimy dwie te. Dla Montblanca i dla Norberta. Headband. W sumie jeszcze chcę zobaczyć, czy a, to jest dla Assassina i a, damage M P, damage M P, damage M P. Counter by mi się przydał, ale do tego potrzebowałbym Monka albo Tifa, a na razie mi się nie chce. No, no dobra. No, Gold Armor. Mm. Last Haste. Właściwie mógłbym kupić... A dobra, jak wydawać kasę, to wydawać kasę. Będę musiał posprzedawać stare śmiecie przy okazji. No dobra, Alex, equip ability... E, nie abilities, tylko... E, Lionheart ty miałeś na samym początku. Tak, ty chcesz to. I teraz... Czy ja zrobiłem błąd? Tak, zrobiłem błąd. Ach, zrobiłem błąd, ale nie przejmujmy się tym. Nie ma czym się przejmować. O, to ci trochę defensa obniża, ale... Ale jesteś magiem do cholery. Czy ty możesz plate mail? Nie możesz plate mail. Hmm. A czy mogłabyś Diamond Armor? Na przykład, gdyby on nie miał Diamond Armora? Hmm, nie mogłabyś, prawda? Hmm. No dobra, czyli postąpiłem bardzo głupio. Trudno, będę za to płacił. Ech, co ja zrobiłem najlepszego? Przy okazji zobaczmy, co robi nasz nowy skill. Tak. Mm. O, Auto Life i Auto Regen. To jest przydatne. Taki dosyć supportowy skill. Ale idźmy do Kadoanu. Ej! Down to Earth okazał się być sukcesem. Dostaliśmy kasę, dostaliśmy wszystko. Ja chcę do Kadoanu. Może w Kadoanie będzie coś... W Kadoanie będzie scenka.
Rozmowa o zaostrzeniu praw. Ej, to niebieski mag, Sage i Hunter. No ale pałac zawsze to robi. Hach, królowa jest e, wredna. Hej! O, wkrótce prawa nie będą niczym innym niż złym wspomnieniem. Jak miło. O, jest droga do ominięcia wszystkiego. Przy okazji ten koleś jest y, alchemistą. A oni mówią o Ezelu Barbierze, który będzie bardzo ważną postacią dla całej, y, dla całej gry. Ezel Barbier znalazł sposób na ominięcie praw. No, jest bardzo, bardzo zajętym człowiekiem. A, tajemniczy Numou. Tyle tajemniczości. No, ale antyprawa. Przy okazji... O! Jej! O, dostaliśmy pięć Phoenix Downów, świetnie. Wiecie co? Wiecie co, przyjmę go. No a to co? Klan Marble znowu. W sumie dlaczego nie zrobiłem Treasure Hunt? Trudno. No i od dzisiaj mamy... Mamy dwa prawa działające. Dwie rzeczy są forbidden i dwie rzeczy są recommended. Więc hura. Czy są nowe rzeczy w sklepach? Raczej nie. Ale tutaj obsługuję Numou, który wygląda zabawnie. Czy są jakieś rumorsy? Kryształy. Aha. Aha. Silniejsze prawa, no to to wiemy. U, totemy. Tak, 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 tak. To totemy. No zobaczmy, jakie mamy misje. A challenge. Czy ja już mogę? Tak, bo mam negotiate level cztery. Więc to chcę. Oasis Frogs. Czy to jest... E, To nie jest fabularne. O. Okej. To to sobie weźmiemy też. Mm. This a dispatch mission. Oj, będę musiał poekwipować ludzi. Hmm, czy którykolwiek...
Hmm, czyli to już są tego typu misje, które są... O, o, nie, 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 nie. Ty jesteś w stanie to zrobić, więc ty to na razie zrobisz. A tak to chyba już nic nie możemy. No dobra, w takim razie to by... O, misja. I to jest klan Baham. Ale tak to by było na tyle. W tym odcinku serii zagrajmy Final Fantasy Tactics Advance. W następnym odcinku misję. Więc do następnego razu, taktycy.